Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Paris Saint-Germain demoluje Club Brugge. Leo Messi i Kylian Mbappe z dubletem. Szaleństwo w meczu F C Porto Atletico Madryt. Dwie czerwone kartki i wielkie zamieszanie. A C Milan odpada z Ligi Mistrzów. Oraz Manchester City, który obserwuje Kacpra Kozłowskiego. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak abyście nie przegapili kolejnych materiałów, które będę tutaj publikował. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. Ja już jednak nie przedłużam i zapraszam Was na dzisiejsze newsy. Wczorajsze mecze Ligi Mistrzów rozpoczęło Paris Saint-Germain z Club Brugge na stadionie Parc des Princes. Mimo iż zwycięstwo Paryżanom nie dawało tutaj kompletnie nic, to jednak postanowili wyjść na to spotkanie w możliwie najsilniejszym składzie. Już w drugiej minucie Kylian Mbappe dał prowadzenie P S G, aby następnie pięć minut później podwyższyć wynik spotkania na dwa do zera. W trzydziestej ósmej minucie meczu Leo Messi popisał się niesamowitym golem, uderzając zza pola karnego. Tak też na przerwę gospodarze schodzili z trzybramkowym prowadzeniem. W drugiej kolejne trafienie dołożył Leo Messi za sprawą rzutu karnego w siedemdziesiątej szóstej minucie. Bramkę honorową dla klubu z Belgii strzelił Mats Rits. Mecz zakończył się wynikiem cztery do jednego dla P S G, które za sprawą wczorajszego zwycięstwa zakończyło rozgrywki grupowe na pozycji wicelidera z liczbą jedenastu punktów. Warto przy okazji tego tematu poruszyć pewną dziwną zależność związaną z Leo Messim. Argentyńczyk w ligę spisuje się naprawdę kiepsko, bo od zmiany barw zdobył w lidze zaledwie jedną bramkę. Z kolei w Lidze Mistrzów jego forma wygląda znacznie lepiej, bo na pięć rozegranych spotkań strzelił pięć goli. Musicie przyznać, że jest to nieco dziwne, bo w końcu w rozgrywkach Champions League grają znacznie silniejsze zespoły. Tak na temat słabej formy strzeleckiej Messiego w lidze francuskiej wypowiedział się Luis Suarez. Rozmawiam codziennie z Messim, mówimy sobie o wszystkim. Powiedział mi, że nie jest przyzwyczajony do takiej pogody, jest mu po prostu zimno, a śnieg mu przeszkadza. W Hiszpanii było inaczej, on musi się do tego jeszcze przyzwyczaić. No cóż, warunki pogodowe we Francji są zupełnie inne aniżeli w Hiszpanii. A gracz, który całą karierę spędził w jednym klubie, po prostu potrzebuje czasu na adaptację, zarówno do nowego miejsca, jak i drużyny. Miejmy jednak nadzieję, że Leo Messi już niebawem odpali nie tylko w Lidze Mistrzów, ale i Ligę. W komentarzach napiszcie, co według Was jest powodem kiepskiej formy strzeleckiej Leo Messiego w lidze francuskiej. Do niespodzianki doszło w meczu R B Lipska z Manchesterem City, gdzie Niemcy pokonali Anglików dwa do jednego. Wynik meczu otworzył Dominik Szoboszlai w dwudziestej czwartej minucie. W drugiej połowie bramkę na dwa do zera strzelił Andre Silva. The Citizens próbowali ratować wynik, ale niestety skończyło się tylko na bramce w siedemdziesiątej szóstej minucie Mahreza i czerwonej kartce Walkera w osiemdziesiątej drugiej minucie. Zwycięstwo pozwoliło Lipskowi pozostać w walce o europejskie puchary, nie jednak o Ligę Mistrzów, a Ligę Europy.
Naprawdę bardzo ostro było wczoraj w meczu F C Porto z Atletico Madryt. Hiszpanie wiedzieli, że muszą wszystko postawić na jedną kartę, bo tylko zwycięstwo gwarantowało im wyjście z grupy. Porto w tym przypadku wystarczyłby zaledwie remis. Niestety pojedynek totalnie nie poszedł po ich myśli. Portugalczycy naprawdę dobrze weszli w mecz i dominowali, na co dowodzi tutaj statystyka posiadania piłki sześćdziesiąt osiem do trzydziestu dwóch procent dla gospodarzy. Na dodatek już w dwunastej minucie Luis Suarez musiał opuścić boisko z powodu kontuzji. Piłkarze F C Porto szukali swoich szans, ale nie byli w stanie zaskoczyć przeciwników. Emocje buzowały po obu stronach. W sześćdziesiątej siódmej minucie doszło do ich eskalacji. Zobaczcie sami. Ostatecznie mecz zakończył się wynikiem trzy do jednego dla Atletico, co oznacza, że ekipa z Madrytu zagra na wiosnę w Lidze Mistrzów, a F C Porto zobaczymy tylko w Lidze Europy. Ciekawy pojedynek mieliśmy okazję oglądać w grupie B, gdzie A C Milan walczył o wszystko z Liverpoolem. Ostatecznie mecz zakończył się wynikiem dwa do jednego dla ekipy Jurgena Kloppa. Wydawać by się mogło, że The Reds podejdą do tego spotkania na większym spokoju, z okrojonym składem. W końcu mieli już zapewniony awans z pierwszego miejsca, niezależnie od wyniku tego pojedynku. Tak się jednak nie stało i Klopp dopiął swego, wygrywając wszystkie mecze w grupie. Patrząc na taką formę ekipy z Anglii, śmiało można powiedzieć, że są oni jednym z faworytów do wygrania tegorocznej Ligi Mistrzów. Utrata trzech punktów spowodowała, że nie zobaczymy już Milanu ani w Champions League, ani Lidze Europy. Jeśli chodzi natomiast o inne spotkania, to Borussia pokonała Besiktas aż pięć do zera. Szachtar zremisował z Sheriffem jeden do jednego, Real Madryt pewnie pokonał na Santiago Bernabeu Inter Mediolan dwa do zera, a Ajax Amsterdam wygrał ze Sportingiem cztery do dwóch. Na koniec dzisiejszego materiału poruszymy bardzo ciekawy temat transferowy. Kacper Kozłowski stał się dosłownym objawieniem Ekstraklasy. Piłkarz Pogoni Szczecin od marca rozegrał sześć meczów w reprezentacji Polski. Pomocnik szybko stał się celem transferowym dla wielu klubów na świecie. Zimą, a najpóźniej latem, osiemnastolatek może zmienić klubowe barwy. Duże pieniądze za pomocnika chciał zapłacić Lokomotiv Moskwa. Całą historię wyjawił gracz rosyjskiej drużyny, Maciej Rybus. Pytali mnie o niego, chcieli zapłacić dziesięć milionów euro, ale podobno Kacper jest dogadany na transfer po sezonie do top klubów Anglii.
Później natomiast pojawiły się doniesienia, że Kozłowski mógłby trafić do Brighton. Według informacji jednak jest jeszcze inny klub z Anglii, który obserwował Kozłowskiego i może się na niego skusić. Mowa o gigancie Manchesterze City. Z informacji wynika, że lider Premier League podobno złożył już ofertę za Kozłowskiego wynoszącą ponad dziesięć milionów euro. Ani oficjalnie, ani w klubowych kuluarach nikt nie chce potwierdzić informacji dotyczących ewentualnego transferu do City. Inaczej wygląda odpowiedź na pytanie, czy skauci The Citizens obserwowali Kozłowskiego w trakcie meczów. Są one twierdzące. Piłkarz był oglądany przez Anglików przynajmniej kilka razy. Trzeba przyznać jedno, transfery lubią ciszę i temat sprzedaży Kozłowskiego wciąż trwa, ale bardzo realne będzie pobicie dotychczasowego rekordu transferowego Ekstraklasy. Dodatkowo możliwa jest opcja, że umowa zostanie podpisana już zimą, lecz piłkarz do końca sezonu będzie występował w Pogoni, która realnie walczy w tym sezonie o Mistrzostwo Polski. A według Was transfer Kacpra Kozłowskiego do tak wielkiego klubu jak Manchester City to dobry, czy może jednak zły pomysł? Wyraźcie swoje opinie w komentarzach. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!